A właściwie zdjęcie pierwszej płyty chodnikowej z terenu rynku. Przebudowa związana była z dużym wysiłkiem logistycznym wykonawcy oraz wymagała zrozumienia i wyrozumiałości ze strony mieszkańców. Wspólny wysiłek sprawił, że nasze miasto pięknieje. Jednak to nie zmiana estetyczna jest głównym celem tej inwestycji, ma być przede wszystkim podniesienie potencjału ekonomicznego i społecznego terenu naszego starego miasta. Dziękuję wszystkim za zaangażowanie i życzę, by inwestycja ta przyniosła spodziewane efekty. Dziękuję.
Wspólny. To od dawna rynek był miejscem, gdzie tętniło życie i mimo że to nasze dziecko rodziło się w przysłowiowych bólach, lekkich bólach, to mam nadzieję, że wszyscy docenimy ten fakt, że to miejsce wypiękniało, że będzie dla nas wszystkich przyjazne, że my będziemy wspólnie o to miejsce dbali i jednocześnie cieszyli się z tak cennego i pięknego miejsca. Gratulujemy wykonawcom i cieszmy się i tym dniem, i tym miejscem przed.
Nowego. Ja w imieniu firmy Prasbet chciałem podziękować Państwu za cierpliwość, jaką okazaliście nam podczas prowadzenia robót, ponieważ duży to był wysiłek z naszej strony, jak również z Państwa strony i efekt, wydaje mi się, że jest oszałamiający. To, co było poprzednio, ma służyć obecnie Wam dzisiaj. Miasto pięknieje. Również jest to duża zasługa władz gminnych, Urzędu Miasta i Gminy w Nowem. Także należą się duże podziękowania dla władz, dla wytrwałość, za współpracę, a w szczególności panu burmistrzowi, panu Czesławowi Wolińskiemu, bo bez niego naprawdę ta inwestycja by przechodziła z ciężkimi bólami. Taki wkład pracy i taki gospodarz, jakiego Państwo tu macie, pozazdrościć wielu miastom i gminom. Chciałoby się mieć takiego gospodarza, takiego inwestora w osobie pana Czesława Wolińskiego. Także ja ze swojej strony dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w wykonaniu zamówienia. No i przekazujemy Państwu dzisiaj obiekt. Myślę, że podniesie Wam to walory estetyczne miasta i będzie funkcjonowało z należytą starannością. Dziękuję bardzo.
Usprawiedliwia, że i w tym miejscu powiem nieco odmiennie, a mianowicie jak wszędzie i zawsze, siostry i bracia. Właściwie minął już tydzień, jak sam Bóg, niesiony w monstrancji w uroczystość Bożego Ciała, pobłogosławił trzy obrzeża rynku odnowionego, a dzisiaj mamy uczynić to w sposób bardziej dostrzegalny przez ludzi oraz z obecnością przedstawicieli i władz, i wykonawców. A zatem wszystkich proszę, módlmy się. Boże, pobłogosław to centralne miejsce naszego miasta. Niech z niego wychodzi i rozlewa się na wszystkie ulice dobro. Niech dobro to będzie zasiane, zasilane świątyń usytuowanych tak blisko rynku. Niech wszystko, co nam się tu podoba, będzie miłe.
Proszę o zabranie głosu panów posłów Jarosława Katulskiego, Janusza Dzięcioła, a także przewodniczącego Rady Powiatu Grzegorza Chmielewskiego oraz zaproszonych gości.
Wtedy, kiedy byłem młody, bardzo często bywałem w Nowym i żałuję, że wtedy ten rynek wyglądał zupełnie inaczej. Dzisiaj jest piękny, dzisiaj jest nowy. Gratuluję, panie burmistrzu, determinacji, żeby ten rynek powstał, żebyście państwo mogli się z tego cieszyć. Jestem przekonany, że spędzicie na tym rynku naprawdę piękne chwile, ale też i że ten rynek właśnie przyciągnie do was tylu ludzi, że będziecie mogli cieszyć się z ekonomicznych sukcesów waszego miasta, bo na tym wam bardzo, bardzo zależy i tego bardzo, bardzo potrzebujecie. Tego z całego serca wam życzę. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie.
Wyrazy uznania za tak cenną, piękną inicjatywę. Chcę powiedzieć, że Smętowo bardzo chętnie tutaj odwiedza Nowy, więc to nie tylko ta inicjatywa służyć będzie mieszkańcom Nowego, ale również naszym mieszkańcom. Jako symbol naszej życzliwości chcę przekazać panu burmistrzowi te kwiatki i statuetkę. Wszystkiego dobrego.
Jak można się nudzić, jak można marudzić, że świat jest smutny, że jest źle, nie rozumiem, nie. Jak można faktycznie na świecie jest ślicznie, niech ten, co gdera, przyjdzie tu, a ja powiem mu tak, ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal.